Jeżeli starasz się usilnie o to, żeby ciebie polubiono i zaakceptowano, jeżeli tak mocno dążysz do poczucia aprobaty ze strony innych, no to ten film jest dla ciebie. Dlatego, że dzisiaj opowiem ci, jak duży koszt musisz zapłacić za to i co zrobić w zamian. Jak troszeczkę oddalić się od tego dążenia do aprobaty i od tego, żeby wszyscy ciebie polubili koniecznie i byli zadowoleni z twojego towarzystwa i z ciebie. Jest to ważny temat, dlatego zapraszam. Poszukiwanie aprobaty, akceptacji, tego, żeby być lubianym, jest czymś normalnym, naturalnym i nie można powiedzieć, żeby to była jakaś rzecz, która ojej, jest szokująca, niesłychana, jak tak można. Można oczywiście, że każdy to zna i każdy wie, jak to jest, właśnie starać się o aprobatę innych. Natomiast oczywiście jest jakiś taki punkt krytyczny, w którym ilość tego starania się jest już za duża, ponieważ ona już wtedy przekracza pewną granicę, za którą musimy za tą aprobatę tak dużo płacić, że zaczynamy nie aprobować siebie. I to jest bardzo gigantyczny koszt. Ale wszystko od początku. Więc tak, poszukiwanie aprobaty można by sprowadzić do takiego prostego stwierdzenia, że wtedy, kiedy tak bardzo się o nią staramy, to znaczy, że robimy to, co inni chcą dla nas oraz od nas. Jeżeli chcą od nas tego, żebyśmy byli bardzo wygadani, no to my staramy się być bardzo ekstrawertyczni i bardzo, bardzo mocno gdzieś energiczni. Jeżeli spodziewają się od nas tego i chcą od nas, żebyśmy byli wycofani, gdzieś tam milczący, bardziej słuchający, no to my jesteśmy oczywiście wtedy, zamieniamy się w słuch. Jeżeli chcą dla nas czegoś, czyli na przykład zapoznać nas z kimś albo umówić właśnie na randkę w ciemno, no to my, nie mając na to absolutnie ochoty ani zgody wewnętrznej, idziemy. Albo chcąc dla nas, że tak powiem, dobra naszego, tak jak często się mówi, że to dla twojego dobra, no właśnie gdzieś w jakiś sposób wpychają, wtrącają nas w sytuacje, które absolutnie nie wychodzą nam na dobre, absolutnie gdzieś się z nimi nie zgadzamy, z tymi sytuacjami, ale tej osobie mówimy tak.
tej osobie, z tą osobą się zgadzamy. Dlaczego? No bo wiemy, że za to dostaniemy aprobatę. Za to być może ktoś nas polubi, zaakceptuje, a na pewno lub z większą pewnością, może nie w 100%, ale z dużą pewnością nie przyjdzie do nas w zamian za nasz sprzeciw, za nasze słowo nie, nie przyjdzie do nas dezaprobata, co byłoby przecież absolutnie ostatecznym nieszczęściem i tragedią. Co to oznacza? No oznacza to tyle, że tak mocno zabiegając i starając się o to, żeby ktoś inny ciebie zaakceptował, żeby ktoś inny powiedział o tobie, o, to fajny gość, o, ta dziewczyna jest okej, jest w porządku, czyli zyskując tą aprobatę z zewnątrz, no niestety czasami trzeba za to zapłacić dezaprobatą z wewnątrz, ponieważ tracimy okazję na to, okazję do nauki tego, jak aprobować siebie, jak akceptować siebie, jak polubić siebie, jak żyć w zgodzie ze sobą, jak uszanować i docenić swoje własne i cele, i wartości, i swoje cechy, umiejętności, no generalnie swój świat wewnętrzny. Jeżeli tak mocno nasze radary są nastawione na zewnątrz, no to gdzieś w środku absolutnie nawet nie wiemy, co się dzieje. Nawet niekiedy to się sprowadza do tego, że właśnie, no ale ja nie wiem, jak ja chcę. Ja nie wiem, czy ja chcę tego dla siebie. Ja wiem, że tamta osoba mi powiedziała, że chce tego dla mnie, ale ja sama siebie nawet o to nie zapytałam. Ponieważ jestem taka mocno zajęta, pytając wszystkich w koło, co na ten temat sądzą. Jakie są tego konsekwencje? No przede wszystkim jedną wielką konsekwencją jest to, że gdzieś ciągle czujesz jakieś zawahanie. Podejmowanie decyzji jest trudne. Ciągle się wahasz, ciągle gdzieś być może także prokrastynujesz i odsuwasz w czasie podejmowanie decyzji na później, dlatego że czekasz na to, aż tą decyzję gdzieś ci ktoś podstempluje. Czyli ktoś inny powie, no fajnie się ubrałaś, o uff, okej, dobra, to to mogę nosić. Albo ktoś ci powie, o, to ciekawy kierunek studiów wybrałaś. Okej, dobra, to jednak na tym kierunku zostanę. Czyli masz taką pieczątkę, masz taką zgodę, pozwolenie. Z zewnątrz masz tą aprobatę, a o tym, co się dzieje wewnątrz, no właściwie tutaj zapominamy. Co to też, jakie są inne tego konsekwencje? No to to, że twoje samopoczucie, twoje poczucie pewności siebie Twoje przekonanie, że wszystko jest okej, wszystko jest w porządku ze mną, mocno zależy od tego, co powiedzą inni ludzie. Co powiedzą, jaką minę zrobią, jaki gest uczynią, czy zadzwonią, czy nie zadzwonią. Jeżeli dzwonią, jeżeli się uśmiechają, jeżeli powiedzą, że a, jest okej, to ty myślisz, uha, jest super, bardzo fajnie, wszystko gra w moim życiu. Natomiast jeżeli tylko pokażą ci kciuk do dołu, no to już jest tragedia. To czujesz całym wręcz swoim ciałem, że jest fatalnie, że jest ciężko, że jest tragedia. I te wahnięcia w zależności od gestu innej osoby są kosztowne. To wyczerpuje, to oznacza, że gdzieś nie ma jakiejś stabilności wewnętrznej, spokoju wewnętrznego, który okej, może się wahać, ale taka amplituda nie jest aż tak wielka, jak w przypadku, kiedy tego wewnętrznego spokoju w ogóle nie ma, przekonań wewnętrznych w ogóle nie bierzemy pod uwagę, a wszystko zależy od innych ludzi. Kolejną gigantyczną konsekwencją jest takie poczucie, jakbyś był lub była na wiecznym egzaminie. I podczas gdy egzaminy mają swój czas i miejsce i egzaminy nie są taką fatalną sprawą, faktycznie czasami trzeba coś <laughs> sprawdzić, to przebywać i żyć egzaminem 24 na dobę, no to to jest naprawdę ciężka sprawa. Dlatego, że będąc na egzaminie, po pierwsze oczywiście towarzyszy ci wielkie napięcie, które może cię bardzo męczyć, które może doprowadzać do takiego chronicznego wręcz zmęczenia, ale wielu innych spraw, wielu innych konsekwencji tego typu, że no skoro jesteś na egzaminie, to ty ciągle się starasz o jak najwyższą notę. No oczywiście, że chcesz, to jest zrozumiałe, chcesz zdobyć jak najwyższą ocenę. I to jest twój taki model, modus operandi, na którym ciągle, ciągle funkcjonujesz. Czyli ciągle starasz się jak, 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 jak najlepiej, a nie ma momentu, kiedy sobie powiesz, uff, dobra, przerwa. Dystansuję się, daję sobie spokój. Nie ma takich momentów. To jest naprawdę bardzo obciążające. Oczywiście z tego bierze się też poczucie perfekcji, raczej dążenie do perfekcji, dlatego że no skoro chcesz mieć ciągle dobrą ocenę, no to ja muszę być, gdzieś się pojawia w środku przekonanie, może wypowiedziane, może mniej zwerbalizowane, ale jednak przekonanie, że to ja muszę być idealna. Muszę to wszystko ogarnąć. Muszę ogarnąć swoje życie. Mój porządek w domu musi być idealny. To, co ja robię, musi być absolutnie nie pozostawiać żadnego zwątpienia, żeby nikt tego nie skrytykował. Dlaczego? No bo jeżeli nie ma perfekcji, to nie ma aprobaty. Jak nie ma aprobaty, to jest tragedia. To jest tragedia, to znaczy, że moje samopoczucie idzie w dół, to znaczy wszystko właściwie jest już beznadziejnie. I to jest bardzo kolejna kosztowna konsekwencja. Dodatkowo dochodzi jeszcze jedna rzecz, mianowicie to, że przy tak wielkiej presji, tak wielkim napięciu, takim egzaminie, który trwa wiecznie i tej dążeniu do tego, że ty musisz go zdać na najwyższą ocenę, bo wtedy będziesz mieć tą aprobatę, możliwe jest to, że z tego zmęczenia do niektórych egzaminów nawet nie podejdziesz, nawet nie spróbujesz, czyli zrezygnujesz. Na przykład zechce ci się, masz jakiś wewnętrzny imperatyw, który ci mówi, może pomaluję, może pośpiewam, może pobiegam, może potańczę, zrobię coś dla siebie, może zrobię coś w wolnym czasie. I wtedy ci się włącza kalkulacja. Ale czy inni, co inni na to, czy innym to się spodoba, czy jak powiem komuś, że ja maluję, to to będzie odebrane w pozytywny sposób? I w tym momencie całe te starania, które już się malują na horyzoncie, które trzeba będzie rzekomo wykonać, żeby jednak spodobać się i zyskać aprobatę, mogą ci się widzieć jako coś absolutnie strasznego, męczącego na tyle, że powiesz sobie, a dobra, nie. Czyli rezygnujesz, zanim cokolwiek spróbujesz. Zanim spróbujesz czegoś, na co tak naprawdę być może masz ochotę. I to jest bardzo duży koszt. Kolejny, poszukiwania aprobaty za wszelką, wszelką cenę. Także jak widzisz, aprobata w odpowiednich dawkach jest bardzo przyjemna. Ale jeżeli staramy się całe nasze jestestwo, całe życie, każdą minutę dedykować temu, żeby zyskać aprobatę, to się to zamienia w męczarnię. Naprawdę w męczarnię. I fizycznie, i psychicznie, emocjonalnie, z każdej strony. Jednocześnie z takim olbrzymim ciężarem, bagażem emocjonalnym, czyli kosztem pod tytułem dezaprobata wobec siebie. Krytykowanie siebie, wyciskanie siebie z siebie soków jak z cytryny. Absolutnie bezlitosny, niewspółczujący sposób. Zapominanie o sobie.
Jak to odkręcić? No, od razu Ci powiem, że to nie będzie łatwa sprawa, dlatego że oczywiście, zwłaszcza jeżeli już masz ten nawyk starania się o aprobatę i widzenia aprobaty jako tego absolutnego celu, no to odpuszczanie tego będzie kosztowne, gdyż co to oznacza? Odpuszczanie to znaczy wystawianie się na dezaprobatę. No to jest ciężkie. No oczywiście, że to jest ciężkie. Gdzieś przegryźć się, jakoś przetrawić temat tego, że komuś coś się nie spodoba w tobie, że informacja zwrotna, jaka do ciebie przypłynie, niekoniecznie będzie pozytywna, niekoniecznie będzie chwaląca ciebie. Być może zupełnie odwrotnie. Gdzieś podejmowanie tego ryzyka, no to będzie trudne i jednocześnie bardzo pomocne. Jak to zrobić? W jakich kierunkach podążać? Na co zwrócić uwagę, żeby jednak odpuścić to życie w egzaminie i to poszukiwanie i dążenie do aprobaty? Zaraz Ci podpowiem kilka punktów, ale zanim to zrobię, króciutka przerwa na podziękowania wszystkim osobom, które wspierają mnie i to, co robię poprzez różne inne platformy. Wielkie, wielkie dzięki. Bardzo Was wszystkich doceniam i jest to dla mnie super istotna informacja zwrotna, Wasze wsparcie. Natomiast jeżeli gdzieś te treści, ten film lub inne filmy wniosły coś pomocnego w Twoje życie i masz ochotę dołączyć się do wsparcia tego, co robię, są ku temu sposoby, które Ci zostawię w opisie tego odcinka i w przypiętym komentarzu. I jeszcze jedna wiadomość taka, że oczywiście, że dążenie do aprobaty ma swoje korzenie głębsze, o których jeszcze tutaj nie mówiłam, być może powiem w innym filmie. I może to być zadanie przerastające po prostu obejrzenie jednego filmu. Dlatego też zostawię Ci w opisie inne filmy, które będą taką fajną kontynuacją tego tematu. Natomiast oczywiście być może jest to coś do rozmowy, do spotkania, do konsultacji. Takie też prowadzę online 1 na 1, dlatego być może jest to okazja, by z tego skorzystać. Oczywiście też newsletter, który piszę raz w tygodniu, w niedzielę wieczorem, wysyłam często. Odnosi się właśnie do tego, żeby dać sobie spokój, podbudować swoje wewnętrzne siły i to poczucie wewnętrznej stabilizacji. Właśnie ku temu to służy, dlatego zapraszam Cię do zapisu, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś lub nie zrobiłaś. A my wracamy do sposobów na to, na co zwrócić uwagę i jak sobie poradzić, żeby to poszukiwania aprobaty troszkę odpuścić i dać sobie z tym spokój. Punkt numer 1. Przemyśl plusy i minusy poszukiwania aprobaty.
To, co Ci proponuję, to jest coś do przegadania z kimś lub fajnie się sprawdza na przerobieniu tego na papierze, rozpisanie sobie po prostu z kartką i ołówkiem w ręku. Mianowicie przemyśl sobie, co to Ci daje dobrego, co to Ci niestety odbiera, czyli co Ci daje niezbyt korzystnego, to dążenie do aprobaty. Takie zobaczenie z lotu ptaka tego zjawiska może Ci podsunąć wiele pomysłów na to, jak sobie z tym poradzić, albo w ogóle może Ci nastawić Twoje myślenie, tak jakby skalibrować Twoje nastawienie, czy to faktycznie jest dobry pomysł, żeby w tak dużej intensywności tą aprobatę gdzieś poszukiwać, tej aprobaty? I nie służy to tylko temu, żeby koniecznie ta lista minusów przerosła plusy i żeby uzmysłowić sobie, ojej, jakie to jest kosztowne. Ale faktycznie spróbuj się zanurzyć w to, jakie masz z tego plusy. Dlatego, że co to oznacza? Na przykład plusem może być co? No, inni mnie lubią, inni mnie akceptują, inni wpuszczają mnie gdzieś w jakiś sposób, zapraszają mnie do pewnego grona, do jakiegoś środowiska. Czy to jest coś złego? Czuć się zaproszonym, czuć się chcianym? Nie, absolutnie, że nie. Także takie zobaczenie tych plusów może ci coś uzmysłowić, mianowicie to, że ci zależy na tym, na przykład to, że ci zależy na tym, żeby przynależeć gdzieś, żeby rozwijać swoje kontakty i sieć towarzyską i wsparcia społecznego. Jedyne, nad czym warto się zastanowić, to czy takie mocne, usilne poszukiwanie aprobaty to jest dobry sposób na to. Czy może jakaś inna opcja by była bardziej korzystna. No i tutaj właśnie przechodzimy na tą stronę minusów. W twoim indywidualnym przypadku, jakie to mogą być minusy? Co takiego tracisz wtedy, kiedy myślisz, że gwarantujesz sobie aprobatę? To jest coś, co pozwoli zobaczyć temat w szerszy sposób, ale i także po prostu na chwilę jakby włączyć pauzę na tym egzaminie, wyjść z tego kołowrotka i przyjrzeć się, jak to on wygląda, jak on jest skonstruowany i dokąd ty zabiegniesz, dobiegniesz, kiedy będziesz tak bardzo, bardzo w nim biegał. Okej, to jest jedna rzecz, czyli uświadomienie sobie, autorefleksja. Super ważna sprawa. A punkt numer 2 to wyłapuj swoje automatyczne myśli. Bardzo możliwe, że w toku tego poszukiwania aprobaty twoje myśli zaczęły już działać automatycznie, czyli za cokolwiek byś się nie brał, czy cokolwiek byś nie robiła, to od razu jest takie, o, ciekawe, co tamci powiedzą, o, ciekawe, jak ona by to, jak ja z tym się pokażę u innych ludzi, o, tego to oni na pewno nie polubią, albo tu za to to na pewno będę skrytykowana.
To są automatyczne myśli, nad którymi zapewne nie musisz długo się zastanawiać, żeby je wyprodukować, tylko możliwe, że one po prostu się pojawiają tak jak błysk. Absolutnie bez twojej nawet wiedzy, że one są wyprodukowywane i bez twojej świadomości. A zatem coś działa na ciebie bardzo mocno, popycha cię po to, żeby biegać w tym kołowrotku, a ty nawet nie jesteś w stanie wychwycić tych myśli. Zatem zmieńmy to. Zmieńmy to i zastanówmy się, czy to faktycznie ma tak wielkie znaczenie, nawet jeżeli ktoś mnie za coś skrytykuje, nawet jeżeli 1 na 10 osób coś powie złego. Czy to jest wystarczający powód, żeby rezygnować na przykład ze swoich jakichś pasji lub celów lub wartości? Czy to jest wystarczające, tak? Czyli wyłapujemy te automatyzmy dotyczące poszukiwania aprobaty i zaczynamy je powoli nie tyle co może podważać, ale zastanawiać się w ogóle nad nimi, bo póki co były w ogóle nieprzerobione, tak? To nie podlegało jakiejś obróbce poznawczej, myślowej i tego brakuje. Warto się temu bardziej dokładnie przyjrzeć. No i punkt numer 3. Przebadaj konsekwencje ewentualnej dezaprobaty. Czyli poszukiwanie aprobaty może często się sprowadzać do takich automatyzmów typu ojej, jak ja powiem nie, jak ja tej osobie odmówię, to ona mnie po prostu znienawidzi. To ona przestanie w ogóle do mnie się odzywać i stracę koleżankę. Okej, zatrzymajmy się na chwilę przy tej tezie. To jest jakaś teza. Czy to jest na pewno prawda? Czy to jest na pewno prawda? Czy kiedykolwiek jej powiedziałam nie? Jeżeli nie, no to okej, nie w tym przypadku, ale czy kiedykolwiek, gdziekolwiek mówiąc nie, spowodowałam lawinę fatalnych absolutnie w skutkach konsekwencji? Czy może słowo nie to jest słowo, które istnieje w naszym słowniku i po które można sięgać? W zależności jakie znajdziesz dowody, tak pójdziemy dalej, czyli nawet jeżeli znajdziesz dowody na to, że tak, że jeżeli powiem tej osobie nie, to najprawdopodobniej utracę z nią kontakt. To najprawdopodobniej ona się faktycznie ode mnie odwróci, czyli dojdę do tego punktu, którego tak mocno omijam i unikam, czyli do dezaprobaty. Warto w tym momencie nadal, zanim wejdziesz w kołowrotek, zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy chcesz być w relacji, w której nie masz prawa niczemu odmówić, w której musisz przyjmować pozycję przytakiwacza. Czy chcesz być w tej relacji?
Oraz kolejne pytanie, z którym chcę cię zostawić, nawet jeżeli to jest prawda, że jeżeli odpowiesz na przykład negatywnie na jakąś prośbę koleżanki, kolegi i ona lub on się od ciebie odwrócą, co nadal możesz robić? Co nadal wartościowego, ciekawego, pozytywnego istnieje w twoim życiu? Może nadal istnieją inne relacje, może nadal istnieją twoje wartości, może nadal możesz dalej tak samo chodzić do pracy, jeść sobie smaczne dania w restauracji, możesz się cieszyć jakimś ulubionym serialem albo książką, możesz się cieszyć z tego, że masz jakieś hobby, swoje własne zainteresowania i możesz się im oddawać. Co to znaczy? Co tak naprawdę to pytanie pokazuje? Mianowicie to, że okej, spotkałeś się z dezaprobatą i jednocześnie życie toczy się dalej. I jednocześnie to nie jest koniec świata. Czyli nawet jeżeli dostanę dezaprobatę, ja nadal mogę istnieć w wielu innych obszarach, które dają satysfakcję, szczęście, poczucie zadowolenia, dumy z siebie, docenienia siebie. Czyli dezaprobata jakby współistnieje razem z innym, pomimo że jest nieprzyjemna, ale potrafi współistnieć i tak najczęściej w realiach naszych się dzieje, razem z przyjemnymi rzeczami, z pozytywnymi sprawami, z pozytywnymi relacjami, dobrymi przyjaźniami. A zatem jakby pokazujemy sobie, że okej, nie wszędzie muszę jej tak mocno unikać, bo to nie będzie koniec świata. Oczywiście te rzeczy, o których mówię, przybliżanie się do dezaprobaty albo przynajmniej wyciszanie tego kołowrotka, tego tempa i intensywności zabiegania o to, żeby nas wszyscy polubili i żeby nas zaakceptowali, przyjęli do swojego grona, gdzieś wyciszanie tego wszystkiego nie jest łatwą sprawą. Jasne, że nie. Oczywiście. Natomiast powiedz mi, jaka jest alternatywa? Czy super fajną, fantastyczną, przyjemną, lekką, dającą ci bezkresne poczucie szczęścia sprawą jest dążenie, wieczne dążenie w tym kołowrotku do niekończącego się źródełka aprobaty. Czy to faktycznie ci daje tak dużo szczęścia? Do tego właśnie służy fajnie wrócić jest do punktu pierwszego, o którym ci mówiłam, ta rozpiska plusów, minusów.
A zatem jest to trudne, jednocześnie wartościowe, żeby dawać więcej aprobaty sobie, licząc się, że trzeba będzie za to zapłacić podatek w postaci dezaprobaty innych ludzi, z czym po prostu czasami można żyć i po prostu sobie dalej tworzyć życie takie, jakie do tej pory tworzyłaś. Daj mi znać w komentarzu, jak ty to widzisz, jak poszukiwanie aprobaty na ciebie działa, z jakim skutkiem, jak na tym wychodzisz i co się dzieje, kiedy spotykacie dezaprobatę. Wszelkie komentarze, subskrypcje, kliknięcia to jest wielkie, wielkie wsparcie tego kanału i tego, co robię i mnie, za co ci z góry wielkie, wielkie dzięki ślę. Bardzo dziękuję, bardzo doceniam. I podobnie również osobom wszystkim, które mnie wspierają poprzez inne platformy. Wielkie dzięki i widzimy się następnym razem.